Dzień dobry, witam kolegów. Wspólny Gołębnik Mazowsze, z tej strony znowu. Pierwszy lot konkursowy. Godzina piąta trzydzieści. Wschód słońca, proszę zobaczyć, słoneczko pięknie wstaje. Eee, tak jak powiedziałem, jesteśmy na pierwszym locie konkursowym. Pogodę mamy bardzo fajną. Jesteśmy e, w mieście Warszawa. Okolica super, mamy fajne miejsce do wypuszczenia. Eee, tak jak koledzy widzą, w każdą stronę są bardzo, bardzo daleko bloki. To jest takie specyficzne miejsce. Eee, przyjechaliśmy bardzo, bardzo wcześnie rano. Gołębie zostały ponad dwie godziny. Słoneczko bardzo ładnie wstało, tak jak powiedziałem. Eee, zakoszowaliśmy. Ile zakoszowaliśmy gołębi? Robert?
Nie słyszę, co mówi.
Ile zakoszowaliśmy gołębi?
tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt sześć.
Zakoszowaliśmy cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt sześć gołębi. Eee, trzydzieści osiem kilometrów.
Odległość do gołębika trzydzieści osiem kilometrów. Około.
No dobrze, Robert, puszczaj, zobaczymy, co się będzie dziać dzisiaj. Gołębie ruszyły. Z lewej, z prawej strony. Idą. Spotkały się nad kabiną.